Choć nie ulega wątpliwości, że to, co oglądaliśmy 15 lat temu na ekranach telewizorów, było dalekie od tego, co naprawdę wydarzyło się 11 września 2001 roku, to wciąż jednak po upływie lat wielu ludzi tkwi w przekonaniu, że newsy pokazywane w telewizji mają na celu informować o faktycznej sytuacji, relacjonować dla nich wyłącznie prawdę. Rzeczywistość w większości przypadków jest jednak zupełnie odwrotna i wystarczy poświęcić trochę czasu na analizę oficjalnych informacji, by udało się je całkowicie obalić. Przypadek ataków z 11 września jest idealnym przykładem, gdzie wersja mainstreamowa, łagodnie mówiąc, mijając się z prawdą, pełnia skutecznie rolę propagandową oraz indoktrynującą. Choć nadal nie istnieją żadne twarde dowody przeciwko oficjalnej wersji, to wszystkie eksperymenty, badania oraz prawdopodobne motywy wydają się zaprzeczać nieracjonalnym i niewiarygodnym wydarzeniom, które nam przedstawiono. Sama już historia mówiąca o tym, że piloci związani z Al-Kaidą porwali samoloty pasażerskie i precyzyjnie, nie napotykając na żadne przeszkody, trafili nimi w budynki, wydawało się niewiarygodna już na samym początku. Jednak pompowana dzień w dzień jednoznaczna propaganda wylewająca się z każdego telewizora, radia i portalu internetowego skutecznie indoktrynowała nas wszystkich, blokując racjonalny osąd i samodzielne myślenie.
Już sam fakt całkowitego zawalenia się dwóch wież pod wpływem uderzenia aluminiowych samolotów przeczy zasadom fizyki. Szczególnie z punktu widzenia architektów i specjalistów, dla których taka sytuacja jest nie do przyjęcia. Tym bardziej, że oba budynki celowo zaprojektowane zostały tak, by stawić czoło uderzającym w nie samolotom pasażerskim. Były w stanie wytrzymać nie jedno czy dwa uderzenia, ale kilkanaście. Setki inżynierów potwierdziły, że przyczyną zawalenia musiało być kontrolowane wyburzenie przy zastosowaniu ładunków wybuchowych. W dodatku kolejne piętra złożyły się tak, jakby nie napotykały na swojej drodze żadnej przeszkody i mogły opadać swobodnie. Czy fakt, że świadkowie, w tym strażacy obecni na miejscu, słyszeli kolejne wybuchy, nie potwierdza powyższych domysłów? Ostatecznie nie wiadomo jednak, co spowodowało całkowite rozpłynięcie się w powietrzu domniemanej zawartości budynków. Spodziewać by się można bowiem większej ilości gruzu niż ten, który ostatecznie pozostał na miejscu wydarzenia. Zaznaczyć trzeba również, że same wraki i części samolotów znalezione na miejscu mają niewiele wspólnego z typami samolotów, które rzekomo wykorzystane były do zamachów. Anomalie widoczne na nagraniach wyraźnie potwierdzają, że choć w obie wieże uderzyły jakieś obiekty latające, nikt z naocznych świadków nie jest w stanie potwierdzić, że były to samoloty pokazywane na nagraniach wideo eksploatowanych w mainstreamowych mediach. Czy możliwe więc, że samoloty do nagrań dodane zostały później lub nawet w czasie rzeczywistym? Czy może do ataków wykorzystane zostały zdalnie sterowane drony bądź zdalnie naprowadzane pociski? Tego nigdy się nie dowiemy. Wiadomo natomiast, że rzekome samoloty nie mogły lecieć na tak niskim pułapie z tak wysoką prędkością. Nie mogłyby też poczynić zniszczeń tego typu. Jednym słowem, przypadek obu wież po latach dostarcza więcej pytań niż odpowiedzi. Nie wspominając już o nieścisłościach związanych z trzecim budynkiem, który runął mimo że nic w niego nie uderzyło, oraz budynkiem Pentagonu, w którym po uderzeniu rzekomego samolotu pozostał otwór kształtem odbiegający od tego, który pozostałby po samolocie z oficjalnej wersji. Zarówno motywy, jak i naciągane fakty w oficjalnej wersji bardziej świadczą o prawdopodobieństwie inscenizacji całego wydarzenia z 11 września niż o rzeczywistym ataku.
Prawdziwe ciekawostki pojawiają się natomiast, gdy wchodzimy w świat liczb. Liczb używanych przez różnego typu inscenizatorów, którzy często wręcz arogancko rzucają nam je niejako prosto w twarz. Mimo wszystko liczby te wciąż nie są dostrzeżone przez obserwatorów na tyle często, by stanowić dla wszystkich wystarczające dowody mistyfikacji. Dla nas wszystkich kwestie wykorzystywania liczb wciąż brzmią niedorzecznie, ale fakt używania numerologii przez pewne grupy osób jest niezaprzeczalny, niestety znajduje wyraźne zastosowanie w omawianych tutaj dezinformujących sytuacjach. Trzeba bowiem wiedzieć, że wszystkie medialne inscenizacje charakteryzuje konkretny kod numerologiczny. Grupa reżyserująca owe wydarzenia zdaje się bowiem wierzyć w liczby tak bardzo, że koniecznym staje się, aby w każdym medialnym wydarzeniu liczby te zostały zasygnalizowane w odpowiedni sposób. W wyżej wymienionych kręgach więc liczby takie jak 6, 9, 11, 12, 13, 15, 23, 32, 66, 69 oraz najistotniejsza 33 mają ogromne znaczenie. Korzystając z numerologii chaldejskiej i pitagorejskiej, każde słowo wyrazić można bowiem liczbami i odwrotnie, każdą liczbę słowem. Liczby te pojawiają się w filmach fabularnych, w dokumentach, datach planowanych wydarzeń, w imionach, nazwiskach i pseudonimach artystycznych. Przeciętnemu, rozsądnemu człowiekowi wydać się może niewiarygodne, że ktoś mógłby wiązać z liczbami tak duże znaczenie. Ale wygląda na to, że wielcy inscenizatorzy od paru dekad, a nawet wieków nie mogą się bez tego typu liczb obejść. Wracając jednak do wydarzeń z 11 września 2001 roku. Jak wygląda sytuacja widziana przez pryzmat liczb? Czy to przypadek, że film Stanleya Kubricka 2001 Odyseja Kosmiczna pojawił się w tym samym roku, w którym rozpoczęto budowę pierwszej wieży WTC, czyli w 1968? Czy zbieżność daty w tytule filmu mówiącym o 2001 roku jest przypadkowa? Czy było to zamierzone? Czy to przypadek, że pierwsza wieża runęła dokładnie 33 lata po rozpoczęciu jej budowy?
Czy to przypadek, że według oficjalnej wersji główny pilot zamachowiec Mohamed Atta miał 33 lata i urodził się w tym samym roku, w którym rozpoczęto budowę wieży? Czy to przypadek, że w tym samym 1968 roku ustanowiony został numer alarmowy 911? Czy może być przypadkiem, że 9/11 jako data 11 września po 33 latach stała się synonimem tragicznych wydarzeń? Czy to przypadek, że obie wieże miały 110 pięter, zakładając, że pojawienie się jedenastki w tych okolicznościach ma pewne znaczenie? Czy to przypadek, że Osama Bin Laden, pisany skrótem jako O. Bin Laden, w numerologii równa się 33? Czy to przypadek, że Osama równa się 13? Inicjały OBN również 13? Ale i Al-Kaida 13. Oraz co ciekawsze WTC również 13. Czy to przypadek, że rzekoma śmierć Bin Ladena nastąpiła 2 maja 2011 roku, gdzie wszystkie sumowane cyfry dają znów dokładnie 11? Czy to przypadek, że śmierć nastąpiła w miejscowości Abbottabad, która w sumie daje 23, podobnie jak słowo talib pisane po angielsku, również 23? Zarówno 11, 13, 23 i 33 są liczbami nieustannie występującymi podczas wydarzeń zainscenizowanych. Jak widać, i tutaj ich nie brakuje. To jednak tylko garstka przykładów, gdzie numery, idąc w parze z motywem i relacjami świadków, skłaniają do twierdzenia, że wszystko zmierza raczej w kierunku bycia wewnętrzną inscenizacją, a nie atakami z zewnątrz. Jak więc jest naprawdę? Tych, którzy myślą, że tego typu, co bardzo prawdopodobne, zainscenizowany atak terrorystyczny, jak ataki na WTC w 2001 roku, to przypadek jednostkowy, czeka niemała niespodzianka. Wystarczy bowiem włączyć mainstreamowe media, by zobaczyć, że podejrzane ataki terrorystyczne i strzelaniny z tragicznymi skutkami mają miejsce zarówno w USA, jak i Europie przynajmniej kilka razy w roku.
Oto tylko kilka pierwszych z brzegu przykładów, poczynając od lat 90. na grudniu bieżącego roku kończąc. Zeznania rzekomych świadków, którzy na pierwszy rzut oka mają problem z przejściem testu na wiarygodność, tym razem zostają pominięte. Spróbujmy skupić się przez chwilę na samych tylko zapewne przypadkowo występujących, znanych nam numerach.